Dzień dobry ryby, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Nie było mnie chwilę, bo jak weszłam w nowy rok numerologiczny, w rok dziewiątki, bardziej poczułam, było u mnie bardzo intensywnie i po prostu potrzebowałam się odsunąć na chwilę z aktywności na kanale. Ale jestem, uznałam, że trzy tygodnie, które jeszcze przed nami we wrześniu, mogą się komuś przydać, jakie będą prognozy z kart Tarota, jakie energie będą nam, Tobie, rybo, towarzyszyć, więc proszę wybaczcie, bądźcie no, wybaczający dla mnie. I dziękuję za Waszą cierpliwość, że jesteście. Przekroczyliśmy trzy tysiące, więc jutro otwieramy szampana i idziemy do czterech. Rozwijajmy się dalej. No i jak jest, się czujecie w tej dziewiątce? Bo to jest czas podsumowań. Ta, jesteśmy w dziewiątym roku numerologicznym i będzie to intensywny i ważny rok chyba dla wszystkich nas, więc u mnie się od razu zaczęło dynamicznie. Zachęcam Was też, żebyście obejrzeli te znaki zodiaku, te filmiki, w którym... O, moje piękne kwiaty pokażę. E, które e, macie, znaki zodiaku, które macie w ascendencie i w planetach osobistych. Link jak zawsze będzie w opisie filmu. A teraz już, drogie ryby, prognoza na wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Was. Prace, finanse, siódemka kielichów. Emocje, uczucia, miłości. Czwórka buław. No to co robić? Na czym skupiać swoją uwagę? Czym się zajmować? Cesarzowa. Tak? To jest cesarzowa? Tak, cesarzowa. A czego nie robić? Czemu nie poświęcać uwagi? Co może odłożyć na później? I to jest ósemka buław. Wasza postawa i nastawienie. Naprawdę, ryby, wy? Piątka buław? I karta na wrzesień dla ryb dwa tysiące dwudziesty czwarty to jedna, jedna. Dziesiątka buław.
Takie dobre były czytania, no. Wasze też będzie dobre, ale z malutkimi wyjaśnieniami. No dobrze. Zacznijmy od waszej postawy i nastawieniu. Piątka buław. Będziecie nerwowi. Wy, ryby, nie lubicie wchodzić w konfrontację. Nie, nie, nie. To nie jest wasza energia, żeby mówić, no chodź, chodź, masz coś do mnie. Tylko raczej unikacie konfrontacji, a tutaj wyraźnie to znaczy, że będziecie nerwowi. Jeżeli będziecie musiały wejść w konfrontację, to wejdziecie z takim wrzaskiem, jakby miał się walić świat. Uwaga na to. Wszystko was będzie wkurzać, denerwować, triggerować i wybierzcie sobie jeszcze inne słowa, które określają ten stan. Więc jak już masz świadomość tego, że możesz być nerwowy, co możesz zrobić? Możesz być w karcie cesarzowej, czyli na świecie jest wszystko. I stan nerwowości, i stan harmonii. Co mogę zrobić, żeby się wyspokoić? Bądźcie czujni na ten czas, na siebie. Jeżeli czujesz, że ci leci ten, to pff, że zaraz twój szybkowar wybuchnie i głowę ci wysadzi, to zajmij się czymś, co cię uspokaja, co na ciebie działa. Czy dla niektórych to będzie spacer, na niektórych weź oddech, o, technika relaksacji oddechowej też na pewno by pomogła. Pij wodę, produkuj miłość, no cokolwiek to będzie, wybijaj się z tej energii y, konfliktu i z tej energii kłótni, nerwowości, bo y, no tak ci radzi cesarzowa. Y, bardziej tą chęć, jeżeli masz w sobie jakąś złość albo niezadowolenie, to bardziej kreuj w kierunku, yy, znaczy przekieruj tą, yy, tą energię w kierunku kreacji i działania. Co ja mogę zrobić, żeby. Tak, bo zadbajcie o siebie, ryby, yy, we wrześniu, bo możecie czuć się przytłoczone i zmęczone. Więc jeżeli masz poczucie, że właściwie w twoim domu tylko ty się wszystkim zajmujesz i wcale nie masz lekko i nikt nie dostrzega twojego zaangażowania czy poświęcenia i masz trochę tego dosyć i jest ci z tym ciężko, to zadbaj o siebie w karcie cesarzowej. Co ja, ryba, mogę zrobić dla siebie, żeby się lepiej poczuć, żeby nie być taka wymaglowana. Zobaczcie, to, to są akurat takie bajeczne te kartki, karty, ale dziesiątka buław to jest ciężka energia. Dużo rzeczy będzie was przytłaczało, będziecie się czuli zmęczeni. Już wakacje się skończyły, a ja już jestem zmęczony, już mam dosyć, mam za dużo obowiązków. Możecie mieć poczucie, że wszystko jest na mojej głowie.
Zadbaj o swoją cesarzową. Obojętnie, czy jesteś y, mężczyzną, czy kobietą. Cesarzowa, ona potrafi nawet w najtrudniejszych warunkach wykreować chwilkę czasu dla siebie, dla swojego relaksu. Oj, upadła mi karta. Żeby się zająć sobą, żeby sobie poświęcić czas, żeby zadbać o siebie, bo żeby wszystko ogarnać, ogarniać, to my musimy być silne, drogie ryby. I w cesarzowa co robi? Dlaczego ona jest cesarzową? Kochane ryby, stawiajcie granice. Jeżeli masz przy sobie dziesiątkę buław, to znaczy, że być może jesteś nadużywany, to, to w sensie, no właśnie, że wszystko na twojej głowie, że każdą, a dobra, ona zrobi, a on załatwi, to zwrócimy się do niej, do niego, to on coś poradzi. My to mamy w dupie, ale, ale ta ryba to załatwi, bo zawsze to robi. Czas postęp, zacząć postępować inaczej. I nie kłócić się, dlaczego wy wszyscy zrzucacie na moje barki różne rzeczy, bo to i tak nic nie da, tylko powiedzieć w cesarzowej dalej nie. Osiągnęłam limit, bo się zawali, jak nie zrobisz. To się zawali. To, to poradź coś. Ja już, moje baterie się wyczerpują, nie mam siły. Przejdźmy do pracy. Drogie ryby, <laughs> możecie się załapać na obiecanki cacanki od swojego szefa, od swojego pracodawcy. E, możecie się załapać na, e, na TikToku są ci coachowie, którzy mówią, możesz wszystko. Tak, możesz wiele, nie możesz wszystkiego. E, możecie się załapać na, tak, na taką afirmację, będę milioner, jestem milionerem, jestem jakiś, jakiś, jakaś. Natomiast to będzie świat iluzji. W cesarzowej, co ci co robić? Skup swoją uwagę i zobacz pracowo, w jakim miejscu jesteś i co możesz zrobić, ale nie wkurzając się, Boże, ten świat jest tak beznadziejny, że ja nie mam żadnych szans, tylko realnie spojrzeć, co ja mogę zrobić jako cesarzowa, żeby osiągnąć sukces, osiągnąć swój cel, osiągnąć to, o czym marzę w pracy, w finansach, a nie karmić się mrzonkami. Ktoś ci powie, daj mi, nie wiem, dziesięć tysięcy, zainwestujemy, za tydzień masz dwadzieścia pięć tysięcy. No i przychodzi ten tydzień, ty nie dostajesz, oczywiście nie ma tych dwudziestu pięciu tysięcy i się czujesz tak. No i jesteś wkurzony. Wkurzona, droga rybo.
Ale trochę sama sobie wyprodukowałaś tą bańkę, e, świat iluzji. Więc obudźcie się, ryby, wy lubicie marzyć. I w ogóle marzenia są zajebiste i bardzo fajne. I trzeba marzyć, ale marzymy i zaczynamy działać w tym kierunku. Co mogę zrobić? Cesarzowa stoi na ziemi, to jest kreatorka, to jest... Yy, w tarocie też często się określa jako Matkę Ziemię. Matka Ziemia jest cesarzową. Ona rodzi plony, ale kiedy urodzi plony? Kiedy y, zasadzisz ziarenko i je podlewasz, dbasz o nie, to wtedy będziesz miał plony. A to mam plony, ale siedzę na kanapie i nic nie robię, nie zadziała. Uwaga na y, budowanie sobie w pracy jakiś świat iluzji, że możesz wszystko. Co możesz, to możesz. Zejdź na planetę Ziemia i zacznij żyć w realu, droga rybo. Jeśli chodzi o finanse, yy, możecie mieć poczucie braku trochę w finansach, że może nie, że Wam brakuje, tak, że nie, nie starcza Wam do pierwszego, ale bardziej uczucie niedostatku. To, żeby całkiem Cię to nie przygniotło, to pielęgnuj w sobie wdzięczność za to, co masz. Zawsze mamy jakieś pieniądze. Nawet jeden grosz w portfelu to już mamy coś. Ja wiem, że to może głupio i banalnie brzmi, natomiast nasz mózg to rozumie, że mamy i przestaje się martwić i przestaje się czuć taki strasznie przygnieciony tą e, codziennością czy tą, tym brakiem e, finansów. I to nie o to chodzi, żeby teraz mając jeden grosz czy dziesięć groszy pójść, pożyczyć od kogoś kasę i wydać wszystko na byle co, tylko u-, umie-, uczyć się cieszyć z tego, co jest do, dla nas dostępne i zastanowić się w cesarzowej, co ja mogę zrobić, żeby to zmienić, żeby ta dostępność do zasobów była jeszcze większa. Okay? Następna rzecz, jeśli chodzi o jakieś inwestowanie pieniędzy, odradzam. Mrzonki, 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 gówno z tego wyjdzie. Przepraszam. Nic z tego nie wyjdzie. Ktoś wam naobiecuje, a potem wy w piątce buła będziecie źli. No i powiecie, że no jednak ludzie to świat jest do bani i banda oszustów. Także w pracy bym powiedziała, przeczekajcie te trzy tygodnie. To są tylko trzy tygodnie. Bez zbędnych konfliktów, róbcie co do was należy, nie szukajcie dziury w całym, nie łapcie się na obiecanki, że od przyszłego roku będzie fantastycznie. Bardziej ja bym pomyślała, żebyście zadbali sami o swoją niezależność, czy o, o swoje zasoby. Chociaż ja tu nie widzę działania, tu widzę bardziej, bardziej wkurzanie się. Ale przejdźmy i jeszcze wracając do pracy, przy tej ósemce, ósemce buław.
Możesz mieć, rybo, tendencję, że będziesz w pracy szukała różnych okazji z różnych dziedzin i tak tu trochę, nie wiem, posprzedaję jajek, tu trochę posprzedaję marchewek, a tutaj zacznę y, uprawiać ogórki, a przy okazji jeszcze y, sprzedaż bezpośrednia, nie wiem, jakiegoś tam urządzenia. Nie zadziała to. Nie rób tego. Skoncentruj się na jakimś jednym, maksymalnie dwóch celach zawodowych i finansowych i temu poświęć uwagę. Rozeznaj się, nie wściekaj się na ludzi, tylko poszukaj ludzi, z którymi będziesz mogła na ten temat porozmawiać, od których uzyskasz jakąś pomoc. Otaczaj się ludźmi, którzy wiedzą, którzy są ci życzliwi, którzy ci pomogą w tym, ale nie dwadzieścia celów, co, co drugi dzień inny cel. Dobra, to tu mi nie wyszło, tu nie wychodzi, nie mam z kim gadać, to y, pójdę y, jednak te ogórki y, uprawiać. Albo nie, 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 to się zajmę sprzedażą bezpośrednią. To tak nie zadziała i będziesz totalnie rozczarowana, więc skoncentruj się na maksymalnie dwóch celach finansowo-pracowych i zacznij je realizować, choć będzie ci szło trudno, możesz mieć poczucie, że ci idzie jak po grudzie. Osoby, które są na redukcji i na redukcji wagi i się odchudzają, przeczekajcie te trzy tygodnie, będzie wam szło do pełni ciężko. Możecie <laughs> mieć załamanie i rąbniecie jakieś ciastko, bądźcie na to gotowi, albo powiecie w ogóle pieprzę to i gówno tam to daje, to odchudzanie, nic mi nie idzie. Możecie mieć chwilę załamania. Także to od ciebie zależy tak naprawdę, jak, jak ci będzie szło. Nie ustawaj w działaniu, nawet małymi kroczkami w tej cesarzowej i wi- zobacz to światełko w tunelu, tą swoją wagę docelową. Ale też mówię o innych celach, jak jeżeli masz, to w, do końca września będzie ci ciężko je realizować. Także dobrze wiedzieć, nie, że jak, żeby się nie denerwować, tylko aha, no dobra, w tym miesiącu trochę muszę zwolnić i zająć się. No idzie jak idzie, w październiku będzie lepiej. Sprawy uczuciowe, emocjonalne. Czwórka buław. No chciałaby dusza do raju, ale uważa, że nie ma fajnych, single, singielki, że nie ma fajnych mężczyzn czy kobiet, wszystkie są beznadziejne albo jakieś. I e, już jestem zmęczona tym randkowaniem. Mam dosyć. To, jeżeli masz takie poczucie w tych kartach, To ja bym się zajęła sobą, rybo. Jak, co jest we mnie fajnego? Zacznij od tego, co masz fajnego w sobie. Co lubisz w sobie? Jakie masz fajne cechy? Co może być dla innych interesujące, co ty masz? Hmm? I rzeczywiście może nie randkuj, nie szukaj, bo cię to faktycznie będzie przyprawiało <laughs> tylko o ból głowy. Zajmij się rozwojem swojej osoby. Ra- idź na randkę sama ze sobą, droga rybo. Te, które jednak się zdecydujecie na to, żeby randkować, to szukajcie. Ja bym się rozglądała za kandydatem na randkę czy kandydatką gdzieś w okolicach swojego domu, gdzieś w okolicach swoich znajomych, rodziny, gdzieś być może jest ktoś, kto na was zerka i z jakiegoś powodu nie podchodzi, może go trzeba zachęcić. Albo jest ktoś, komu nie dajesz szansy, droga rybo, i go trochę nie dostrzegasz w tej czwórce, to, to może byś mu dała szansę. Zarówno bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Porozglądajcie się wokół siebie, w pracy, w swoim środowisku, w tym, w którym funkcjonujecie na co dzień. Czy tam przypadkiem ktoś na was nie zerka życzliwie i nie chciałby się umówić na kawę? I to by było... Ja bym zaryzykowała. Tylko nie narzekajcie, że jest tak do dupy i do bani i nie wytykajcie błędów. Powstrzymajcie się, bądźcie wesołą cesarzową, która jest totalnie kobieca dziewczyny, ma ten czar, ma ten urok, ma ten dar kreacji, tak żeby ten mężczyzna przy was się dobrze czuł. A ty, drogi mężczyzno, zaopiekuj się na randce kobietą, z którą się umówisz, bądź opiekuńczy, tkli, troskliwy. Tkliwy to nie wiem, ale uczuciowy, nie bój się okazać, okazywać uczuć i emocji. Tak bym powiedziała. Pary. No, drogie pary, przed wami może być czas kłótni i dynamicznej wymiany poglądów. Mówiłam to chyba poprzednio, też taką dygresję. Ja mam takie powiedzonko, które daję moim dziewczynom, które przychodzą na karty, a głównie panom, którzy przychodzą na karty. Czy chcesz mieć rację, czy chcesz być szczęśliwy? Niech to będzie y, hasłem września dla ciebie, rybo. Bo ty możesz tą rację wywalczyć w piątce buław. Oczywiście. No i? I będziesz miał zwieszoną atmosferę w domu yy, i będziesz się czuł tak. Ze spuszczoną głową powoli. Przytłoczony, wściekły, nieszczęśliwy i, i, yy, i taki. A tutaj może warto w tej cesarzowej yy, nie musisz wygrać każdej rozmowy, nie musisz zawsze mieć rację. Yy, przyznaj rację swojej drugiej osobie, nawet jeśli Jest to zupełnie z kosmosu racja, a ona wtedy będzie zadowolona i unikniesz trudnych sytuacji. Wybór oczywiście należy do ciebie, co zrobisz. Skupcie się, drogie pary, ryby, we wrześniu na tym, żeby unikać konfliktów i budować miłą atmosferę w domu przy tej cesarzowej. Dziewczyny, wy macie partnera swojego, zadbajcie o to, żeby było miło. Stwórzcie taki, taki nastrój w domu, żeby on się czuł dobrze. Nie narzekajcie nie, i nie bierzcie wszystkiego na siebie. Postawcie granice. Kochanie, nie zrobiłaś obiadu? Nie. Oj, wiesz, tak się dzisiaj jakoś e, słabo czułam i nie wiem, to coś tam sobie znajdź w lodówce. Albo dzisiaj nie jemy. Ha, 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 ha. No nie wiem, no durny może przykład, ale z lekkością i mm, kochanie, jestem zmęczona, idę się położyć. Zadbaj o to, żebyśmy coś zjedli. Na, może na takiej zasadzie, bo powiedzenie mu, yy, ja ciągle robię obiady, a ty, ty, a ty nigdy, to teraz twoja kolej. Do niczego nie doprowadzi, tylko do konfliktu. Okej, drogie ryby? I na ile się da, y, zadbajcie o ten miły czas y, w sypialni i tak samo nie próbujcie naprawiać waszego związku na wszystkich płaszczyznach. Może zacznijcie od dobrej komunikacji. Drogie panie, nie za dużo słów do panów, bo oni po pięciu minutach albo nawet po trzech już nas nie słuchają. Już oni nie wiedzą, gdzie jest dygresja do dygresji, a, a czują się zaatakowani. Więc e, mniej słów, a więcej przytulasów, więcej uśmiechów, więcej akceptacji w cesarzowej, więcej rozumu i takiego szukajcie, gdzie się da tej radości życia, bo troszkę mam, wam będzie w tym wrześniu tak koń pod górę będzie trochę miał. No, wiecie co, bo ja tu położę jeszcze kartę z innej talii. Jak można tą dziesiątkę buław troszkę zneutralizować i to wasze nastawienie? No, żeby was jakoś podratować w tym. Trójka denarów. O, świetna rada. Słuchajcie, w trójce denarów um, otaczajcie się ludźmi we wrześniu, żeby was wybijali z tej ciężkiej energii. Otaczajcie się ludźmi, których lubicie, z którymi lubicie spędzać czas. Starajcie się z nimi spędzać czas, żeby, żeby właśnie siebie wzmacniać, żeby coś wspólnie zrobić, pójść na spacer, nie wiem, obejrzeć jakiś film, Zadzwonić do kogoś, pogadać. Słuchaj, no tak, w ogóle nic mi się nie chce, Chryste Panie, a Ty mi tak zawsze poprawiasz nastrój. Szukajcie ratunku <laughs> na ten wrzesień wśród osób Wam życzliwych i nimi się otaczajcie, mówiąc im, że jest, są potrzebni, że są ważni, że dzięki nim macie więcej siły i entuzjazmu do życia. I wtedy ten wrzesień nie będzie taki, no taki ciężkawy. Ok? Tego Wam życzę. Jeszcze raz dziękuję za Waszą cierpliwość. Subskrybujcie, lajkujcie, mówcie znajomym, że taki kanał istnieje, udostępniajcie, abyśmy mogli przejść do czterech tysięcy, żebyśmy ta nasza społeczność tutaj wzrastała, bo jak zostawcie ślad, że byliście, bo to bardzo, bardzo mi dodaje skrzydeł i powoduje, że, że chcę być obecna właśnie i robić to dla Was, te wszystkie prognozy i czytania. Tymczasem życzę Wam spokojnego, wspaniałego z przyjaciółmi, pomimo wszystko uśmiechniętego września. Buziaki, pa!